Chyba się pójdę przejść. Michael, gdzie idziesz? Ja idę sobie na spacer. Niedługo wrócę. Gdzie by tu pójść? Wiem. Natura. Chwila, kto tam jest? O, cześć! Stój, proszę cię, stój! Ja nie mogę. Proszę, nie odchodź. A ja wcale nie chcę odchodzić, ale muszę. Proszę, czekałam na ciebie tyle. Po prostu nie wiem czemu, tak jakoś nie mogłem wytrzymać bez ciebie. Niestety muszę iść. Ale czemu? Ja tak bardzo chciałbym ciebie bardziej poznać i w ogóle. Też bardzo bym chciała, ale jesteśmy z innych światów. Lucyfer i moi rodzice nas zabiją, jak się dowiedzą, że się spotykamy i że w ogóle ze sobą rozmawiamy. To jest bardzo ryzykowne. Bardzo, bardzo cię proszę, zostań. Można ci zaufać? Jasne. Jestem skromny, miły, fajny i no niestety nie za bardzo lubiany przez innych ludzi, więc no nie mam komu wygadać. To co, idziemy gdzieś? Tak, mam bardzo fajne miejsce. Chodź. Ja znam skądś to miejsce. Tak, to jest miejsce, w którym Lucyfer tak naprawdę nie może nic zdziałać. Znaczy, wiesz, zginiesz, to giniesz. Ale jednak był jeden jakby wyjątek. Co? Nie ma żadnych wyjątków. To nie jest możliwe. Właśnie był. No to mów, bo nie za bardzo rozumiem, o co chodzi. A więc byłem tutaj kiedyś z Aresem. Musiałem biegać, to było dobry rok temu. Musiałem biegać po tych dwóch... Po dwóch wybiegach. Aha, no. I zemdlałem, bo spadłem z pierwszego na drugi. I jak się obudziłam na kanapie, to tutaj była wtedy, to wtedy zaczęła się kłótnia. W ogóle, że jestem do bani i tak dalej, wiesz. I właśnie on się na mnie, jestem tak, wiesz, tak tyłem. On się na mnie rzucił i potknął się i spadł. Nie zdziwiłbym się, gdyby tutaj była jeszcze jego krew, ale nie ma, jak widzę.
To było straszne przeżycie, naprawdę. Tak się bałem, że Lucyfer mnie zgładzi czy coś, że nie wiesz nawet jak. To było straszne, naprawdę. To było najgorsze przeżycie w moim życiu i jeszcze w tym samym dniu później Lola umarła, ale teraz już sam nie wiem, co z nimi jest, naprawdę. Ciągle słyszę coś nowego. To jest bardzo, bardzo dziwne. Aha, to niemiły wypadek. Chcesz poglądać widoki? Jasne, jeśli nie spadnę z pierwszego wybiegu na drugi. A to w ogóle w jaki sposób chcesz tam pójść, skoro to jest tak daleko? A wiesz co, mam swój sposób. Sposób? Jaki sposób? Zamknij oczy. Wow! Wow, to było straszne. Wiesz co, ja nie wiem, czy ja mogę tobie w 100% ufać. <laughs> Ale taka prawda. Piękne to są widoki, co nie? No. Bardzo, bardzo, bardzo ładne. Ty się stresujesz. Co? Nie, coś ty. Po co ci się łapy? Nie gadaj głupot. Przecież widzę. Nie, to nieprawda. Ja tak mam normalnie, bo jest bardzo, bardzo ciepło, jak widzisz. Ta, na pewno. Ty się mnie wstydzisz. No, może troszkę. Mówiłem ci, że jestem nieśmiały. No właśnie widzę. <laughs> Mam nadzieję, że później mi zaufasz. Jasne. Tyle czasu czekania, to wiesz. <laughs> Nie ma czego marnować. No i z takim makerem od razu łatwiej się rozmawia. Tak, zdecydowanie. Też mi się tak wydaje. Tak, mi też. Co? <laughs> Nie, sama nie wiem już, co gadam. Może po prostu popatrzmy na widoki. Tak.